Tyle co, były piękne srebrzaki 28 na 29, a tymczasem są ponownie. Tylko że przed 10 to jest raz, a dwa. Patrzcie na to. Idą po zenit. Kurczę. Oczywiście z tyłu są jeszcze chmury burzowe, to jest najlepsze. Natomiast północ, no pięknie. Coś pięknego. I one są tak żywe, tak się szybko zmieniają. Tu mają jedno życie, za chwilę na środku mają drugie życie. Jednak tym razem też będę nagrywał całość. Jednakże nagram sobie ten kawałek, bo on jest epicki. Świetnie to wygląda, po prostu świetnie.